Cześć, witajcie na kanale Saganek. Ja mam na imię Dorota. Dziś zapraszam Was na dwie fajne propozycje na koktajle w stylu keto. Pierwszy koktajl będzie cytrusowy z dodatkiem żółtek, soku z pomarańczy, soku z cytryny. Dodaję odrobinę wody, skórkę z pomarańczy, mleko kokosowe, oczywiście kilka kostek lodu, żeby się trochę schłodzić i miksuję. I gotowe. Do tego odrobina mięty i można chłodzić się, pijąc coś naprawdę smacznego i pożywnego. Druga propozycja to jest koktajl chałwowy. Wykorzystam do niego mascarpone, dwie łyżki, takie solidne, tahini. Można dodać odrobinę jakiegoś słodzika, ale myślę, że nie jest to konieczne. Mascarpone jest wystarczająco słodkie. Odrobinę wody, oczywiście kostki lodu i miksuję. Połowę tego koktajlu przelewam już do szklanki, a do drugiej dodam odrobinę kakao, taką niepełną łyżeczkę. I ponownie miksuję i dodaję do reszty. Też bardzo fajna propozycja, pożywna, no i fajnie wygląda. Jeżeli szukacie więcej inspiracji na koktajle w stylu keto, to zachęcam Was. Pod filmikiem jest link do mojego e-booka z koktajlami. Także tam znajdziecie różne propozycje, aż 30 propozycji w zasadzie. Także kliknijcie, zobaczcie. Naprawdę myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a chcecie być na bieżąco z moimi przepisami, z moimi filmami, to koniecznie zaznaczcie dzwonek i subskrypcję, żeby otrzymywać powiadomienia. Do następnego razu, pa pa!